Dziękujemy naszym przyjaciołom, braciom, siostrom z Italii za to, że podzielili się z nami tym wielkim przyjacielem Pana Boga i ludzi. Ojciec Pio, święty, pokazał nam, jak wielkim darem jest sakrament pokuty. Dzisiaj mówimy, myślę, że bogaciej w swojej treści i piękniej, bardziej zrozumiale, to jest sakrament Bożego Miłosierdzia. Ojciec Pio na tyle, na ile został uposażony w te moce Boże, nie zatrzymuje nic dla siebie, tylko potęgę tego daru, który otrzymał od Boga, angażuje właśnie w tę pomoc każdemu, kto do niego przyjdzie, czy którego spotka na swojej drodze, czy każdemu, kto o to poprosi.